Budowa dużych mostów zawsze stanowi wyzwanie. Złożone procesy budowlane muszą być wykonywane w zgodzie z napiętymi harmonogramami, z uwzględnieniem jak największych oszczędności. Dzięki innowacyjnym produktom i doświadczeniu zdobytemu podczas realizacji dużych projektów mostowych, PERI zapewnia wsparcie, abyś mógł sprostać zadaniu. Tworzymy unikalne rozwiązania projektowe, które pomagają ograniczyć czas realizacji i koszty budowy. Nasze rozwiązanie systemowe do betonowania nawisowego mostów. Traveler PERI V B C. Dzięki dużej nośności Travelera PERI V B C można betonować segmenty o długości do pięciu i siedemdziesięciu pięciu setnych metra. Oznacza to redukcję liczby segmentów i oszczędność czasu na wykonanie zadania. Przemyślane rozwiązania i intuicyjna obsługa również ograniczają czas realizacji. Dzięki temu utrzymanie tygodniowego cyklu betonowania jest łatwo osiągalne. Dzięki zastosowaniu dzierżawnego systemu VarioKit w łatwy sposób można dostosować urządzenie do różnych przekrojów mostów. To sprawia, że Traveler PERI V B C można szybko dostosować do kolejnych projektów. Deskowanie i Traveler od jednego dostawcy. W ten sposób PERI dodatkowo pomaga Ci bezpiecznie prowadzić prace budowlane. Obniżasz koszty budowy, a równocześnie minimalizujesz ewentualne błędy dzięki logistyce z jednym dostawcą. PERI V B C jest systemem dzierżawnym. Oznacza to, że Twoja firma nie musi dokonywać żadnych wstępnych inwestycji. Zyskujesz wysoki poziom przejrzystości kosztów oraz bezpieczeństwa. I najważniejsze, Traveler PERI V B C dodatkowo posiada takie parametry techniczne, które znacznie ograniczają nakłady pracy na placu budowy. W pełni zintegrowana, intuicyjna hydraulika do przejazdu urządzenia i rektyfikacji deskowań umożliwia wygodną obsługę i szybką pracę. Tylko dwa zakotwienia na ramę nośną Travelera. Oznacza to zmniejszenie nakładów na prace pomocnicze i wykończeniowe. Po zakończeniu prac przejazd powrotny Travelera PERI V B C odbywa się bez kotwienia. Traveler jest wyposażony w najwyższy system bezpieczeństwa. Bezpieczny dostęp do wszystkich platform i poziomów roboczych jest zapewniony dzięki zastosowaniu kompatybilnych rusztowań PERI Up. Traveler jest w sposób ciągły zabezpieczony podczas przejazdu na następny etap pracy, co gwarantuje bezpieczną pracę, w szczególności w przypadku wystąpienia spadku podłużnego ustroju nośnego. Traveler PERI V B C. Kompletny dzierżawny system umożliwiający budowę mostów w rekordowo krótkim czasie.